Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie, Ula, i dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie do tej rozmowy o programie VIP Ajurweda dla Ciebie i Twojego biznesu.
Dziękuję za zaproszenie i cieszę się, że mogę się podzielić doświadczeniem.
Nasza wspólna droga już trochę trwa, bo spotkałyśmy się przy jednym mastermindowym stole w Szwajcarii, będąc na kursie online u Sigrun, u naszej mentorki w tamtym czasie. Potem się okazało, że możemy korzystać ze swojej wiedzy i ze swoich kompetencji. Ja korzystałam z Twojego wsparcia w budowaniu zespołu, a Ty zdecydowałaś się dołączyć do programu, który w taki holistyczny sposób prowadzi przez budowanie biznesu czy rozbudowę biznesu. I chciałabym Cię na początek zapytać, jak Ci się to sprawdziło, bo to są takie połączenia, które czasem są zastanawiające, czy to się w ogóle może udać.
Mi się bardzo sprawdziło. Ja też potrzebowałam, jak to przyszło wtedy, ten program VIP, to był taki dla mnie też dobry moment, bo można powiedzieć, że w teorii sporo wiem, jeśli chodzi o to, jak to wszystko połączyć, zrobić, żeby to działało, ale od tego wiedzenia do praktyki jest długa droga takiego przestawienia się mentalnego w działanie i w to też, co ma sens, i też skupienie się na tym, co jest tak naprawdę ważne. I ten program pomógł mi w wielu rzeczach. Po pierwsze w tym, żeby się skonfrontować z tym, co ja chcę, a też co jest realne versus co ma sens, a jednocześnie poustawiał mi trochę w głowie, <laughs> tak to nazwę, pod względem tego, jak te pragnienia mogą być osiągnięte i jak do tego dojść. I tak krok po kroku rozmowy, które mieliśmy w ramach tego programu, pomagały mi przejść od etapu chaosu w ten stan, w którym jestem teraz, w którym już mam klientów, którzy są nie tylko jeden, ale jest ich kilka, ale też wiem, jestem bardziej pewna siebie, wiem, gdzie ich prowadzę i też wiem, jaka jest moja wartość, a wcześniej chyba trochę się wahałam i nie wiedziałam dokładnie, jak do tego podejść i z której strony to ugryźć. O, może tak powiem. I to mi z tego chaosu przeszło w taki ład i porządek. Ja tego bardzo potrzebowałam wtedy.
No, to było bardzo ciekawe też obserwować Ciebie, bo ja korzystałam z Twoich usług i wiedziałam, że masz bardzo duże kompetencje.
I tam się coś gdzieś właśnie zaczynało mieszać w tym, jak to pokazać klientom.
Dokładnie.
Czasem jest tak, że my po prostu, wiesz, udajemy kogoś, kim nie jesteśmy, a u ciebie to był zupełnie inny temat, czyli jak pokazać to, kim ty jesteś, jak się wyłonić zza tych różnych zasłon i przysłon, żeby pokazać, to jestem ja, to mogę zrobić i tak ci mogę pomóc.
Zasłon, dokładnie. No, tak. No. No, dokładnie tak. I też to było dokładnie to ujawnienie siebie w takiej postaci, która jest naturalna też, żeby nie udawać, tak jak mówisz, kogoś innego, czego jakby nigdy nie próbowałam, ale to prawda, że w świecie biznesowym mamy tyle różnych, różnych wzorów, tyle przykładów, że tak naprawdę w którymś momencie możemy się zgubić i tak naprawdę zapomnieć o sobie, tylko patrzeć i robić to, co robi kto inny, co nie jest w ogóle dla nas odpowiednie. I takie usadowienie się w sobie, taka rozmowa o tym, kim ja jestem i co ja chcę pokazywać, jest super ważna i to było dla mnie takie przełomowe, jeśli chodzi o naszą pracę właśnie pod względem biznesowym. Takie wsłuchanie się w siebie, ale też skonfrontowanie się z tym, co ty o tym myślisz, co było dla mnie super ważne. No i od tego momentu nabranie większej pewności siebie i ujawnienie się spod tych warstw, które mnie tam gdzieś chroniły przed pokazaniem się.
Ty też odważnie weszłaś do tego programu, bo weszłaś z sesjami 1 na 1, <laughs> a tam jest po prostu <laughs> często, tak jak powiedziałaś, konfrontacja.
Tak. <laughs> Tak.
Jak już wiem, że ktoś jest otwarty na taką głębszą pracę, no to już się tak nie patyczkuję czasami, tylko wprost mówię pewne rzeczy po to, żeby lepiej wykorzystać ten czas.
No ale to jest bardzo ważne, bo można tkwić w takim kole, w którym ja tkwiłam, gdzie coś nam się wydaje, albo coś próbujemy, zaczynamy, nie kończymy do końca. A taka rozmowa 1 do 1, gdzie ktoś trochę cię ochlapie taką zimną wodą, nie? Skąd możesz w końcu usłyszeć prawdę, która jest prawdą, a której ty nie widzisz albo nie dopuszczasz do siebie tej prawdy, tak naprawdę ucina pewne sprawy i daje ci taką możliwość pójścia dalej, nie? Takie odłączenie się od tego, co gdzieś tam cię blokuje, uświadamiasz to sobie i masz możliwość pójścia dalej. To dla mnie te spotkania 1 na 1 były kluczowe na pewno, kluczowe.
Tak. Tak, też mam takie poczucie, że tam się dużo działo i działo się na tyle dużo, że ty mogłaś się uwolnić od tych różnych takich wcześniejszych jakiejś czasem koncepcji, wizji, jakichś ślepych uliczek i iść w działanie. I też jesteś jedną z tych osób, która faktycznie szła w działanie w trakcie programu i wobec tego miałaś konkretne efekty.
No.
To nie było, że teraz sobie będziesz tu 3 miesiące rozkminiać i potem zaczniesz implementować, <laughs> wdrażać, tylko tam od razu było, no nie? Ruch za ruchem, bo też w trakcie programu, teraz jak się spotykamy, to też jesteś jeszcze w ciąży, nie wiem, kiedy to nagranie będzie dostępne, ale to też nadaje pewien deadline tej pracy.
No, <laughs> to prawda.
Nie? <laughs> Nie możemy pozwolić na takie w ogóle pływanie przez rok, bo <laughs> mamy czas.
Limitowany czas. <laughs> Tak, no, to prawda.
Teraz jest czas na to.
No to pomaga, na pewno to pomaga. Ale też sobie myślę, że właśnie ja w takim myśleniu, takim właśnie strategicznym myśleniu trwałam za długo i jakby ten mój umysł zawsze ma taką tendencję pójścia w stronę możliwości. A tu mnie trzeba było trochę ściągnąć na podłogę i to mi też dużo dało, że takie ściągnięcie na podłogę dało mi tak naprawdę pole do popisu, czyli mogłam w końcu zabrać się za pracę, a nie za myślenie o tym, co by było fajnie zrobić albo co by może działało lepiej, nie? Także sprawdzanie tego najpierw, zanim pójdzie się jeszcze dalej.
Też taki pomysł wpadł w trakcie jednej z naszych sesji. Zaproponowałam Ci, żebyś poszła na takie na początku bezpłatne konsultacje, czy inaczej, żebyś zaoferowała bezpłatne audyty, tak to nazwałyśmy, klientkom, które po pierwsze dadzą Ci realne doświadczenie siebie w roli eksperta i po drugie doświadczą Twoich kompetencji, ale też dadzą Ci feedback i pomogą Ci ruszyć z tego takiego właśnie trwania w jakimś tym tak zwanym overthinking mode.
Tak. Tak. Tak, dokładnie. No to był przełomowy też pomysł, bo nie wpadłabym na to sama. I też myślę, że też on mi pomógł zobaczyć, kto, poza tym, co powiedziałaś, też kto jest dla mnie klientem takim idealnym, jak to się mówi, nie?
Tak.
Bo było kilku takich, w kilku przypadkach było tak, że to nie do końca poszło dobrze, co jest normalne, ale też mi uświadomiło, po pierwsze, jak ja mówię o tym, co oferuję, bo może to też potrzebuje jakiegoś tam doklarowania, ale też po drugie pokazało mi, z kim chcę, lubię pracować i kto jest takim klientem, który mi osobiście najbardziej pasuje i to też jest fajne, bo jakby dorastamy też w tym naszym pojęciu siebie i pojęciu tego, co oferujemy klientowi i kogo przyciągamy.
Jak się czujesz teraz na finale już po tym procesie, który przeszłaś? On był taki mocno rozwojowy dla ciebie samej i dla twojego biznesu.
Czuję się dużo pewniejsza siebie i to jest Dużo bardziej pewna siebie i to jest dla mnie bardzo ważne, bo teraz już się sprawdziłam poprzez te audyty i poprzez to, przez te rozmowy, przez ten proces, przez który nas przeprowadzałaś. I wiem, że to, co oferuję, ma duży sens, <laughs> a wcześniej byłam na takim etapie, gdzie nie dowierzałam temu, że to się może przydać tak naprawdę na większą skalę. Teraz wiem, że to ma sens i wiem, że ta wizja, którą mamy, na którą też pracowałyśmy podczas sesji pierwszej, pamiętam, to gdzie chcę dojść, to jest możliwe. I to jest jakby niemierzalne w niczym chyba. Nie da się tego jakby, to jest w środku w nas, więc dla mnie bardzo ważne do tego, żeby pójść dalej w biznesie.
Tym bardziej, że ty wyszłaś z korporacji, prawda? Świetnie sobie tam radziłaś. Szef cię, tak troszkę żartuję, ale nie chciał puścić na zasadzie takiej, że ty chciałaś iść na swoje i na tym swoim to też trwało tak długo, że mam wrażenie, że jak zaczynałyśmy, to miałaś takie myśli, że z jednej strony byś chciała to swoje, ale może czasem lepiej by było powiedzieć mężowi i wszystkim, którzy się przyglądali temu z boku, że no kochani, jednak wracam. I że to by było też jakaś takie poczucie, że się nie udało, że nie udało się sprawdzić siebie tak naprawdę.
No, bo też zawsze szukałam czegoś takiego, że takiej drugiej opcji, nie? Żeby jak się coś nie uda, to zawsze mam tą drugą opcję. Tak na przykład jak z szefem, z którym do tej pory jestem w dobrym kontakcie i wiem, że w razie czego okej, nie?
Tak.
Czegoś takiego trzeba się pozbyć i trzeba jakby wejść w całości, w całą sobą. I to rzeczywiście było dla mnie ciężkie. Ale teraz jak widzę, jaki też mam wpływ na to, jak klienci się rozwijają, jaki to ma sens dla nich, jest też łatwiej wejść na 100% i spróbować tego tak naprawdę, tego biznesu, o którym tak długo marzyłam.
No bo czasem tak jest, prawda, że ktoś tam mówi, że nie wiem, próbował powiedzmy czegoś tam i że mu się nie udało, a jak się wniknie w to, czego on faktycznie próbował i co on faktycznie zrobił i ile razy, to jest trochę tak jak, wiesz, zanim zaczęłyśmy nagrywać, mówiłam Ci, że mam tu scenografię, świeczka, to teraz moje nagranie wygląda, powiedziałabym, dobrze, ale 100 razy wstecz, <laughs> no nie?
Tak.
Czyli 100 razy temu, o wow, ile ja razy próbowałam jeszcze raz i jeszcze raz, z aparatem, ze światłem, z tym, gdzie ten komputer, co tam z tyłu ma być widoczne. Mogłabym przecież powiedzieć za piątym razem, że nie, no YouTube dla mnie nie działa.
I to mam wrażenie, że u ciebie tak było właśnie, że można by było powiedzieć, że nie działa, tylko czy wystarczająco dużo razy spróbowałaś, czy faktycznie robiłaś te właściwe rzeczy.
Tak, no to prawda. Więc, a teraz też mam taką motywację do tego, bo widzę, że te marzenia są realne i że to ma sens i że ma wpływ na innych ludzi. A tego mi było bardzo, bardzo, taką miałam dużą potrzebę wychodząc z korporacji, żeby mieć większy wpływ na to, co robię poprzez swoje działania. I teraz to czuję, więc to jest bardzo fajne uczucie. <laughs>
Fajnie, cieszę się bardzo, bo tak jak patrzę na różnych ludzi, to widzę, że niektórzy mają taką łatwość, no nie, w prezentowaniu siebie, a są tacy, którzy są bardziej skromni, gdzieś takie delikatniejsze głosy, nie taki wyzywający wygląd. I ci ludzie też mają swoich klientów, albo inaczej klienci po prostu marzą o tym, żeby ktoś taki się znalazł, kto nie będzie epatował tą czerwoną szminką i szpilkami, tylko w kompetentny, solidny, ale zarazem taki delikatny sposób przeprowadzi ich przez różne procesy.
No i dokładnie to też jest, to jest ta lekcja z tego, nie? Że jakby klient, że jakby jest klient dla każdego, nie?
Tak.
I tak naprawdę nie ma sensu też się porównywać, tylko trzeba być sobą i iść tą swoją drogą, tam gdzie cię serce tak <laughs> naprawdę prowadzi. I ten program też mi to pokazał, że tak można i ty jako osoba też mi to pokazujesz, że mogę po swojemu i tak jak ja sobie to wyobrażam, a nie tak jak gdzieś to jest narzucone przez jakiś schemat inny.
Tak, zwłaszcza, że już wyszłaś z jednego, prawda? Bo to jest taka historia o tym, że już wyszłaś z tego korporacyjnego, ale wyszłaś w ten online'owy. Ja też często się z tym spotykam, ja sama w swoim biznesie, że ktoś mi każe robić rzeczy tak. I nagle się okazuje, że to ja nie po to w tej kolejce, prawda?
Mi się nie podoba. No.
<laughs>
No miałam też takie, na początku drogi miałam takie, że miałam coś takiego, że jakby słuchałam tego, jak inni to robią, bo wydawało mi się, że to jest jedyny sposób. Nie wiem czemu, takie miałam jakieś klapki na oczach, chociaż to nie ma sensu tak naprawdę, jak teraz o tym myślę. Ale rzeczywiście starałam się pójść tak jak wszyscy, tylko że jest opór wtedy, bo nie chcesz, bo po prostu twoje ciało tego nie chce i ty tego nie chcesz, więc to daleko nie pójdzie.
Nie chcesz.
I jakby trochę mi zajęło czasu to zrozumienie tego, ale teraz już tak nie chcę i też wiem, że chcę robić rzeczy takie, które dla mnie mają sens na tych platformach, które ja czuję, że są dla mnie fajne, a nie tam, gdzie wszyscy. I I to chyba jak na razie dobrze wychodzi.
Super, no bo to po to chcemy być w swoich biznesach, prawda? Żeby robić ten biznes i prowadzić te swoje firmy, usługi i koncepcje po swojemu, nie według jakiegoś szablonu.
Tak. Dokładnie tak, no. I myślę, że tutaj ten program daje taką możliwość takiego poznania siebie i później wybrania dla siebie z konfrontacją z tobą, nie? Więc to jest fajny, fajny balans pomiędzy tym, że poznajemy siebie, ale też poznajemy, jak to wychodzi w oczach innych. I to jest naprawdę coś, czego często się nie spotyka, żeby mieć aż taki rezultat, gdzie jest wgląd w siebie, ale też opinia z drugiej strony.
Tak, tak. No to jest to połączenie, które mi się bardzo podoba, że jest ten element coachingowy, taki całościowy i dla ciała, i dla umysłu, i dla ducha, bo to bycie sobą to jest przecież bardzo duchowy temat.
Tak.
To poczucie misji, że chcesz pomagać ludziom, że chcesz im służyć, ale jest też ten mentoring, że jak trzeba, to można też zapytać i ktoś ci powie, czasem po prostu właśnie <laughs> prosto i jasno, że tak, świetnie, albo może niekoniecznie.
Czy to ma sens? Albo dodać czegoś nowego, nowy pomysł, nie?
Tak.
No, coś nowego, o czym na przykład w moim wypadku nie myślałam. Nie?
Fajnie, fajnie. Miło mi się tego słucha, aż mi się chce robić drugą edycję. <laughs>
<laughs> No trzeba, trzeba, bo to pomaga i jeśli ogląda ktoś, kto się waha, to tak naprawdę to jest już dobry pierwszy etap, <laughs> pierwsza taka wahanie się jest dobrym objawem do tego, żeby się zdecydować, bo myślę, że Maria może dużo pomóc. I ten program nie dość, że jest programem, gdzie są inne kobiety, to też jest proces, przez który prowadzisz, którym jakby celem jest osiągnięcie tego, co tak naprawdę w głębi siedzi w nas.
Amen.
<laughs>
<laughs> Dzięki serdeczne, Ula. Dziękuję Ci bardzo za to dzisiejsze spotkanie. No i życzę Ci sukcesów i w Twoim życiu osobistym, bo spotykamy się w tym wyjątkowym właśnie czasie, w którym sukces rośnie pod Twoim sercem i w życiu zawodowym, żebyś dalej szła tą drogą taką, jaką chcesz być i żebyś pomagała kobietom dokładnie tak, jak chcesz im pomagać.
Tak. Dziękuję bardzo. Dzięki wielkie i nawzajem wszystkiego najlepszego.
Dzięki.